Witajcie ulaniści. Nasz wywiad zebrał informacje na temat niebezpiecznego stratega samego wodza Czady. A mianowicie potężnego szachisty i zjadacza tkanek pochłaniacza białka Zachariasza Erzak Zaka Rolkowskiego Rolkę Roleczkę. Ów postać ma bardzo ostre kły, którymi pożera swoje ofiary wyznaczone przez samego wodza Czady. Nie dajcie się zwieść temu uśmiechowi, jest to podstępna istota dzierżąca ogromna moc w Bebzonie, która zapewnia mu sile do zjedzenia czegokolwiek i kogokolwiek. Tutaj widzimy mentura sztuk walki samego Rolki i jego K M P F szkoleniowy. Na kolejnej fotografii wykonanej przez naszego szpiega widzimy kolejnych wspólników i wyznawców Czady z Rokiem Roleczkiem Rolunia. Sama Rolunia jest świetnym fałszerzem i przenosi swoje zapasy w wielkich garach do gotowania, co świadczy kapeltek na jego głowie i pożarcie frytek w sieci restauracji McDonalden. Niestety Jacques Jacques Rolek Roleczka padł ofiara manipulacji, wskutek czego zmienił strony, odwracając się od swojego wielkiego wodza Czady. Wtedy wódz Czada wydał dekretaż o zabójstwie Roleczki. Jak widać na obrazie, zamach miał miejsce pod baszta kolejowa upadek Behemota. Nastąpili po wypiciu napojów zatrutych przez asanów Czady i wpadnięciu do fosy pełnej wody. Rolunia jednak okazał się silna i powrócił do żywych, wstępując do partyzantki i wraz z innymi partyzantami stworzył koalicję Żak. Dziękujemy za bycie przed odbiornikami, czekajcie na kolejne wydanie Prawdy w wolnych mediach Ulani i pamiętajcie, strzeżcie się od Czady, on nie śpi.